A bachory przebrzydłe, gdzie ich znowu diabli ponieśli? Nie mam siły do tych łobuzów. Ciągle myślą o sobie. Piłka, koleżanki, koledzy, komputer, internet, gadu-gadu, imprezki, spacerki. A ja co? Pranie, sprzątanie, prasowanie, gotowanie, kupowanie. O! A to co takiego? Nie, to nie do wiary, ten ciemięga znowu się wyleguje. Co za dom, co za rodzina. Ja sobie ręce po łokcie urabiam, a ten się zapakował do łóżka? Coś podobnego. Józek, Józek, czyś ty oszalał? W biały dzień, a ty śpisz? Ja nie wytrzymam, czy ty całkiem serca nie masz? Jutro Wigilia, w domu bałagan. Weź się do roboty, gdzie dzieci? Rób coś, ustaw choinkę. Byłeś na poczcie? Kupiłeś karpia? Co z tobą? Wstawaj, niedźwiedziu, to jeszcze nie zima.
Nie, pospać. Znowu zjeść. W tym domu nie ma ani chwili spokoju.
A bagaż zawsze mam pokaźny. Lubię czystość, porządek i często zmieniam ubrania. I mam super przybornik do trzepania skrzydeł. Mówię koledze, rewelacja. Tylko zajmuje dosyć dużo miejsca.
To niech kolega go lepiej dobrze schowa, bo jak złapią ten kuferek, to skrzydłostrzepy posłużą do trzepania portek dzieci.
To racja. Czy często znów zaglądają?
Nie, myślę, że przez tydzień nikt tu nie zajrzy. A później pomyślimy.
No, bardzo ładnie. Sprzątanko raz w tygodniu. Urocze aniołki. Po pierwsze wężaski, po drugie brudaski.
Paskudna praca. Inni to się mają dobrze. Rodzinki spokojne, bogobojne, dzieci słuchają, w domu pomogą, lekcje odrabiają. A ja co? Od rana do wieczora stróżuję, oni się kłócą i wrzeszczą. W ogóle nie zwracają na mnie uwagi.
Przecież kolegi nie widzą. Może trzeba głośniej szeptać.
Oj, chyba jestem już za stary. Sił nie mam i cierpliwości też niedużo. Czy pan myśli, że wesołe jest bycie aniołem, gdy wokół ludzkie mrowie, swary i kłótnie ma wciąż w głowie? Co ma zrobić stróż rodziny, w której drze się wciąż bez przyczyny, w której ludzie się nie znają i też chyba nie kochają? Jak pokazać mam rodzicom, że źle robią, kiedy krzyczą? Jak mam dzieciom wytłumaczyć, że uczucie też coś znaczy? Ja tutaj w ogóle nie rządzę, tylko ciuchy i pieniądze. I sam wiem to znakomicie, każdy z nich ma tu własne życie.
Znowu się obżerasz, niedługo chyba pękniesz z przejedzenia.
Spokojna głowa, jak serce to będzie. Ja nie muszę dbać o nich. To ty chcesz zostać modelką. Jak chcesz się podobać, to twoja sprawa. A ja za ten czas usiądę i powiem smacznego.
Żarłok, mógłbyś chociaż tak głośno nie mlaskać.
Nie mógłbym, gdybym nie mlaskał. Nie miałbym przyjemności widzieć twojego wygłodniałego wzroku.
Mówiłem koledze, że to potwory.
Wrzasliwe potwory. Chciałabym chociaż jeszcze z nią przespać. Do świata wysłał z pysznej, słodkiej czekolady. W czekoladzie był płotek, pies, dom, drzewko i ogródek. A pod drzewkiem słonik kot. Ilu krowy krasnolud. Tato syna wspomógł. I kosiarski był rączki. Wszystko mu teraz zjadł.
Twoje marzenia nie idą dalej niż do drzwi cukierni.
Twoje też, tylko ty się głodzisz, a ja nie.
Nie głodzę się, tylko nie mam zamiaru się opychać. Ty też powinieneś nauczyć się powstrzymywać łakomstwo. Zobaczysz, umrzesz na otłuszczenie serca.
Nie, nie umrę, nie mam zamiaru. To ty spróbuj nie umrzeć z głodu.
Ja nie wylewam zupy mlecznej do zlewu. Ha! Zapomniałam ci powiedzieć, że kluskami wczoraj zatkałeś odpływ i tata musiał przepychać zlew. Chyba nawet spóźnił się do pracy przez te twoje kluseczki. Myślę, że nie powinieneś mu się dzisiaj pokazywać na oczy.
A jeśli tak, to nie mam wątpliwości, ja nie znoszę mlecznej zupy, w której pływa 1000 kur. Każda klucha ma dwa układy broni plus usług. Tak naprawdę twoje kole.
Nie użalaj się nad sobą. Lepiej zapnij mi z tyłu guzik, a potem się gdzieś schowaj, bo jak tata cię zobaczy.
Sama sobie zapnij. Nie mam czasu, bo tam Powiedz majstrzu, kłóci się do
Aha, na pewno w to uwierzy. Poszedł sobie. Mogę nareszcie zająć się jedynym ciekawym obiektem w całej rodzinie, czyli sobą.
Można tutaj zastać. Chodź, przecież ktoś musi ogarnąć te stare jabłka.
Ja nie chcę, przecież zaraz mam trening. Wróciłem tylko po piłkę, bo zapomniałem ją zabrać.
Piłka nie zając, trening poczeka. Nie pozwolę i tobie uciec. Czy wy myślicie, że ja jestem maszyną do roboty?
Ja wcale tak nie myślę. Wiesz co, połóż się, a ja po treningu ci pomogę.
Teretere, już to zobaczę. Ale z tym położeniem to chyba masz rację. Ja się naprawdę źle czuję. O, boli mnie tu. Nie, chyba raczej tu. O.
No i chyba mam z głowy trening. Znowu wszystko na mnie. Nie będę sprzątał za wszystkich. Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Mdli mnie, jak pomyślę o miotle. Na samo wspomnienie ścierki dostaję wysypki, a widok odkurzacza na pewno wywoła ciężkie zaburzenia świadomości. Muszę natychmiast stąd wyjść. Nie mogę, gdzie ta piłka? Potem posprzątam, wieczorem. Wybacz, kochana mamusiu, ale muszę już iść. Nie mogę łamać sobie kariery sportowej froterką. Pa.
Buro, ponuro.
Gdybym był Lucyferem, chętnie bym ich usmażył.
Ale nie jest kolega Lucyferem jeszcze. Myślę, że powinniśmy im jakoś pomóc.
Pomóc? Myślę, że należałoby ich obezwładnić.
Można by wezwać pogotowie anielskie, ale to chyba ostateczność. Poza tym taka odległość, za duże koszty. Kto by nam za to zwrócił? Musimy sami przeprowadzić kurację.
Tak? A co ja tu robię już dziesięciu lat? Cały czas przeprowadzam kurację, ale ja już się chyba do tego nie nadaję. Co innego wy w sztabie.
Kolega znowu się obraża? Ja nie mogę. Przecież mówiłem koledze, że to jest jeden z najcięższych przypadków. Musimy ich uratować.
Dobra, dobra, tylko w jaki sposób?
Jest jeden, jedyny sposób, żeby coś z nimi zrobić.
Jaki?
Anielski proszek.
Co?
Anielski proszek.
Przecież chyba kolega żartuje, tylko takiej kuracji oni nas zobaczą.
Nie muszą. Możemy schować się za szafę. Nie, chodzi o to, żeby oni przestali siebie nawzajem widzieć i słyszeć. Mamy teraz rewelacyjnie udoskonaloną wersję proszku. Wystarczy sypnąć tylko trochę, a delikwent nie widzi i nie słyszy ludzi.
A anioły widzi?
Anioły tak, ale przecież nie musimy im włazić pod nogi.
Czy ten środek jest bezpieczny?
Absolutnie bezpieczny. Trzy anielskie laboratoria przetestowały go w ostatnim roku z super pozytywnym wynikiem. Chyba mam pomysł, ale najpierw daj kolego mój plecak.
O nieba, chyba ktoś idzie.
Szybciej, bo nie zdążymy.
Ale właściwie o co chodzi?
Zaraz się kolega przekona. Ale najpierw...
Jak to nie pomoże, zostaje nam tylko anielskie pogotowie.
Mówiłem, do tego potrzebujemy tylko trochę zręczności. Jak dobrze pójdzie, to wszystkim elegancko nasypiemy do oczu.
Tego proszę ode mnie nie wymagać. Ostatnio nie trenowałem. Nawet nie wiem, czy potrafię jeszcze latać. Przecież z tego miejsca nawet na minutę nie mogłem się ruszyć.
Niech kolega o nic się nie martwi. Jakoś sobie poradzę.
Pewnie taki specjalista.
Ależ kolega złośliwy. Przecież mówiłem koledze, że to jest jeden z najcięższych przypadków. Musimy ich uratować. Cii, jednak ktoś idzie. Słyszę wyraźnie.
Łazić po mieście. Nie mam nawet pieniędzy, żeby pójść do kawiarni. Nie, to nie do pomyślenia, żeby człowiek musiał uciekać z własnego domu. Nie, nigdzie nie idę. Ostatecznie należy mi się trochę spokoju we własnym domu. Gdzie moja gazeta? Napcham sobie waty do uszu, niech mi to spróbuje przeszkodzić.
Tato, tato, gdzie jesteś? Przecież widziałem, jak wchodzisz do domu. Pewnie jest w łazience. O rany, do kogo ja mówię? Przecież tu nikogo nie ma.
Widziałem tatę, jak wchodził do domu i nawet z dołu słyszałem, jak otwiera drzwi. Poczekam, może wróci, musi mi dać dzisiaj pieniądze. Jutro idziemy z kolegami do kina, chyba nie zostanę w domu, jak koledzy pójdą.
Piotrek! Dziwne, zdawało mi się, że widziałam Piotrka, a przecież tu nikogo nie ma. Tutaj nigdy nikogo nie ma, ale za to zawsze jest bałagan. Kiedy oni zdążą tak nabałaganić, skoro przez cały dzień nikogo tu nie ma? Chyba będę musiała trochę poćwiczyć. To nie do pomyślenia. Coś potwornego, nawet nie można się dobrze zamachnąć, bo te serce od razu człowieka przygniatają. Chyba będę musiała ćwiczyć u sąsiadów. To nie do pomyślenia, że też nikomu nie chce się tu posprzątać. Kiedy ta mama wróci? Czy ona zapomniała, że ma dom?
Gdzie jest mama? Jestem głodny. Mógłby w końcu ktoś pomyśleć o moim brzuchu? Przecież w tym bałaganie niczego nie znajdę. Aż strach wejść do kuchni. Tam to dopiero Sodoma i Gomora. Poczekam, może chociaż tata wróci. Dałby mi na hamburgera.
Ale będzie chryja. Nic nie umyłem, nic nie kupiłem, niczego nie posprzątałem. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko przyjąć rady w pokorze. No trudno, jakoś to muszę wytrzymać. Pogada, pogada i sama posprząta. Może jej zresztą ktoś pomoże, bo ja po tym treningu zupełnie nie mam siły.
Pójdę zobaczę, może pies coś w misce dostanie. To sobie pożyczę od niego trochę obiadu.
Pora obiadu już dawno minęła, a kotleta ani widu, ani słychu. Coś ta moja żona chyba przesadza. Obraziła się czy co? Też mi powiem, poleżeć nie można. Człowiek nie ma za grosz zrozumienia we własnym domu.
No, a ty masz zrozumienie dla innych?
No pewnie, do pracy chodzę, pieniądze przyniosę. Niedużo, ale za to co miesiąc.
I co jeszcze?
A co trzeba jeszcze? Faktycznie, mógłbym Marysi pomóc. Ale przecież ja tak ciężko pracuję, że naprawdę już nie mam na nic kompletnie czasu.
Może zamiast tak siedzieć, rzeczywiście pozamiatam. Przynajmniej o tyle mniej wyrzekań będę musiał wysłuchiwać. Gdzie ta miotła?
Leży w łóżku.
Leży w łóżku? A co ona tam robi?
Leży i czeka na ciebie.
Skoro tak, chodź, miotełko.
No, wystarczy na dzisiaj. Teraz czas na lekkostrawny posiłek. Mamo! No tak, kto mi zrobi wegetariańską sałatkę? Ale jestem zła na nich wszystkich. Muszę coś ze sobą zrobić, tylko jeszcze nie wiem co.
Jak nie wiesz co, to posprzątaj.
Ja? A dlaczego?
Żeby nie obgryzać paznokci ze złości.
Racja, paznokcie muszę mieć eleganckie. No dobra, posprzątam, ale tylko swoje rzeczy.
Ale łajdak z tego Bolka. Zeżarł cały obiad. Nic dla mnie nie zostawił. W życiu nie wyprowadzę trenera na spacer. Niech sam sobie wychodzi.
Przecież i tak sam wychodzi.
O, bez przesady, czasami ja z nim wychodzę.
Ja chyba mam sklerozę.